Bast kroczy ze mną za Ławari. Rozprawimy się z obcymi najeźdźcami krwią, potem i metalem. Nie potrzebuję twojej mrocznej magii.
Doprawdy? A co z siecią Kimoyo i technologią, która obróciła się przeciwko wam? Powinieneś zaakceptować swoją duchową stronę, a nie wciąż ją lekceważyć.
Dość. Skorzystam z twojej mądrości, kiedy zajdzie potrzeba. A do tego czasu ciesz się wygodami, które ci zapewniłem.
Jak sobie życzysz. Krocz zwinnie i z mocą niczym Bast, mój królu.
Musimy ocenić szkody względem sieci Kimoyo.
Dami Sasaki. Mój panie?
Żadnej odpowiedzi od plemienia rzeki.
Trwa ewakuacja. Do objętych nią obszarów należą wszystkie wioski przy południowej granicy. Proszę zgłaszać się do lokalnych przywódców po dalsze instrukcje.
Mój królu.
Na jakim jesteśmy etapie, jeśli chodzi o przywracanie sieci Kimoyo?
Klo wyrządził wiele szkód. Kilkoro z nas wybiera się sprawdzić, co można odzyskać. Na odbudowanie potrzeba czasu.
Weźcie ze sobą do Ramilarze dla bezpieczeństwa.
Dziękuję, mój królu.
Teraz brzmisz zupełnie jak ja.
Centrum konferencyjne w Birninzanie zostało przekształcone w
Ej, tu Shuri! Potrzebuję cię w pokoju narad.
I nie możemy nawet polegać na sieci Kimoyo. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby go powstrzymać.
Z rozkazu Czarnej Pantery wszystkie wioski przy południowej granicy mają zostać tymczasowo ewakuowane do centrum konferencyjnego w Birninzanie. Proszę zgłaszać się do lokalnych przywódców po dalsze instrukcje.
Plemię rzeki podejrzewa, że znalazło źródło skażonego wibranium. A przynajmniej jedno z nich.
Wreszcie dobre wieści.
Niezupełnie. Klo rozmieścił mnóstwo brutalnych machin, które z łatwością przebijają się przez skorupę ziemi. Jeśli ich nie powstrzymamy, spalą całą Wakandę.
Musimy działać szybko. Podaj mi współrzędne.
Już dawno to zrobiłam, bracie. Przy stole strategicznym znajdziesz, co trzeba.
Dobra robota.
Trwa ewakuacja. Do objętych nią obszarów należą wszystkie wioski przy południowej granicy. Proszę zgłaszać się do lokalnych przywódców po dalsze instrukcje.
Spokój. Wydano polecenie ewakuacji. Centrum konferencyjne w Birninzanie zostało przekształcone w tymczasowe schronienie dla mieszkańców wiosek wysiedlonych w wyniku ataku AIM.
Bez sieci Kimoyo musimy polegać na mieszkańcach Wakandy w kwestii raportów o ruchach Kloa.
Potrzebujemy przywrócić sieć, siostro.
Pracuję nad tym. W międzyczasie Takami, główny naukowiec plemienia rzeki, chce się z wami spotkać w pobliżu maszyny, która wywołuje skażenie wibranium, żeby wyjaśnić więcej.
Zrozumiałem.
Sasarki, tu Takami! Słyszycie mnie?
Słyszymy cię, Takami. O co chodzi?
Ludzie Kloa odkryli, że oglądamy jego maszynę! Teraz nas otoczyli!
Jesteśmy w drodze. Trzymaj się! Takami nie powinien był ryzykować życiem dlatego.
Jak inaczej mamy zrozumieć skażenie dotykające maszyny?
Znalazłbym jakiś sposób. To moja odpowiedzialność jako króla.
Czuję się, jakby rąbnęła mnie ciężarówka.
Nie pozwolimy się terroryzować! Nie obawiajcie się! To było potężne uderzenie. Nie byliście gotowi!
Zobacz moją potęgę! Nie utrzymamy się już dłużej!
Bądźcie silni, wojownicy! Wasz król tu jest!
Chwała Bast! Plemię rzeki! Utrzymać pozycję!
Szybko, szybko!
Przegrupować się przy lądach! Biła się przez tunel. Z tego co widzę, to jakiegoś rodzaju urządzenie kruczące.
Do wydobywania wibranium poza kopcem. Dziękuję, Takami. Zaprowadź swoich ludzi z powrotem w bezpieczne miejsce.
To dopiero zabawa. Jak twój lud radzi sobie bez sieci Kimoyo, królu sieroto?
<laughs> Jak sobie radzisz bez dłoni?
Miałem całą dekadę, by bawić się wibranium. Nauczyłem się po drodze kilku sztuczek.
Wibranium z czarnego rynku nie równa się wakandyjskiemu.
Cóż, zgadzam się. Myślisz, że po co tu jestem?
Co ten Klaw uczynił? Te wszystkie zniszczenia.
Naprawimy to. Zawsze naprawiamy.
No.
Mój liniowy oscylator naddźwiękowej transmisji. Jeśli nie dacie mi wibranium, sam je sobie wezmę.
Na pewno możesz próbować.
Twój ląd zatruwa wibranium, którego tak strasznie pragniesz.
Tylko niewielką część. Reszta będzie moja.
Celujcie w nogi! To ją zdestabilizuje!
Wciąż się trzyma! Jakieś inne pomysły?
Tak! Wada w twoim projekcie, Klo! Ten test
Maszyna wysunęła rdzeń zasilający na samym szczycie.
By zapobiec wybuchowi! Ten ląd jest skończony!
Udało się! Skażenie cofa się w bezpośredniej bliskości tego obszaru.
To tylko jeden z wielu lądów.
Na razie. Twoja chciwość to droga donikąd, Klo. Sam tego dopilnuję.
Skoro już wiemy, co skaziło wibranium, nasi ludzie będą w stanie namierzyć pozostałe ląty.
Nie narażaj naszych ludzi na niebezpieczeństwo. Znajdę te ląty i sam je zniszczę.
Dobrze.